Albo ruska kurwo. Tak?
Mhm.
Ja cię zajebię.
Mhm.
Ludzie obawiają się. I tak niektórzy ludzie piszą do mnie, dobrze, jak ty możesz sobie cierpieć?
Ale ty się, Krzysiek, boisz, że on naprawdę mógłby to zrobić? Naprawdę mógłby to zrobić, myślisz?
A czemu nie?
Nie wiem, pytam, wiesz, ty go lepiej znasz, już 6 lat razem mieszkacie, nie? Ja go nie znam tak długo, nie?
Wiesz, jak on, u jego już wiesz co? W głowie ser dziurawy. Wiesz co to ser dziurawy?
Mhm. Mhm.
Tak. Ja tylko nie chcę, była znowu kuratorka. Ja nie chcę, kurwa, mówić na jego walić, że on wącha.
No. Mhm.
Ile razy ja jego do domu wprowadzałem? I krzyczę, do domu mówię, czego tu siedzisz, kurwa, twoja mać. Ja pojadę gdzieś sprawę załatwić do adwokata, już siedzi tam i wącha, i
Mhm. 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 No bo jak jest uzależniony, to cały czas będzie, no.
Co? Ma tabletki takie, które kobieta przysłała. O, twoje te, nie wiem, czy odbierze, czy nie.
Mhm.
Nie wiem, nie, on gdzieś tu, on tu stary, on chyba wziął, może i łyka.
No ale to jak pije alkohol, to znaczy nie pomagają, czy co tam, czy nie bierze ich, nie wiadomo.
Słuchaj, jak on wącha i pije, to te tabletki nie pomogą.
Za słabe myślisz?
Wiesz?
No.
Co?
Za słabe. On za mocno uzależniony jest.
Tak? Jego trzeba zamknąć i zastrzyki dawać.
Mhm.
Na zastrzyki, żeby przyszł.
Ciekawe, czy by mu to też to pomogło, no.
Wiesz?
On był na jakiejś terapii podobno, nie? Nie pomogło?
Jaka tam terapia? Jaka tam terapia?
Mhm.
Wiesz, jaka tam terapia? W Chroszy też był.
No.
Ja widziałem też terapię.
Bo tam leczą uzależnionych, nie? W szpitalu.
O, leczył.
Alkoholików.
Tak, po południu, jak nie ma tych sióstr, dyżurna tam siostrę dostaje, czy tam salowy, daję dla jego, żeby poszedł za bramę, kupił wódkę, bo nawet Wojtek mówi, kup, wiesz jak tam mówili na wódkę?
No. Mhm. Mhm.
Kup na słodko.
Na słodko, tak? Mhm.
No, kup na słodko.
Mhm. Mhm.
Ja kupiłem pączki jemu na odwiedziny zawiozłem i tak dalej. Czy to ja byłem z Krzyśkiem, czy z kim innym byłem chyba.
Mhm.
Wiesz, zawiozłem i dałem jemu, wiesz. I on mówi, wiesz co, Krzysiek? A my co? Ja jestem w hotelu. A my, w hotelu? Tak. A my co? Zaraz będzie o 16 balanga. A wiesz co to balanga?
Mhm.
A my, balanga? A kto? Twój interes. One się składają.
Daję dlatego jeszcze parę złotych solowego. Ten idzie, po cichu kupywać.
Mhm, mhm, mhm.
Pijcie sobie, chlejcie. Wyrabiajcie co chcecie. Umrzecie, to umrzecie, to wy umrzecie. Tak. Tak w szpitalach jest. Nic nie ma dbania, nie ma leczenia. Wiesz?
Mhm.
Tak jak ja.
No.
Wiesz, jak cierpiałem? Mnie ściana była nie różowa, a chyba na różowo było czy na jakieś pomalowane, a wyglądało się czerwono. Ja już umierałem. A siostry, o, opieka była dobra. Taka dobra, że niech go piorun zapali.
A to mówisz o szpitalu?
O gigancie.
A, że... Czekaj, z jakiego ty tam powodu leżałeś? Na cukrzycę wtedy?
Na cukrzycę.
No. Czyli zła opieka była tak naprawdę. Zła. Zła.
Wiesz co?
No.
Taka opieka, ja miałem wieździe w dupie.
Mhm.
Przychodzili, wiesz o której myć? Wszystkich. Wiesz o której?
Nie wiem, nie wiem.
Zgadnij.
O 11:00?
12.
No.
A miało być o 9 mycie zawsze.
Mhm.
Nas. I tak przyjdzie. Ja jeden na stale leżę. Dawaj! Bach! My nie damy rady ciebie dźwigać. Dawaj sam, pociągnij się! Prędko, bo jak pierdolę coś, pociągniesz się! Tak.
Darły się na ciebie?
Tak.
No.
Ja mówię, to byście zapierdolcie mnie.
Mhm.
Daj mi mordę! Daj mi mordę, przeproś raz!
Mhm.
Bo nie będę przychodzić. Tak. Ja raz głowę rozbił tu. Wiesz?
Mhm.
I krew poszła. To nawet leczący lekarz nie chciał podjąć. Ja nie dałem rady wstać, to wtedy pomóżcie mu wstać.
Mhm. Mhm.
Wystraszył się, to wtedy wypisał.
Mhm.
Mówi, nic tobie dzisiaj stało z głową, ja mówię, nic. Dobra, jutro wychodzisz. Raptownie mnie wypisał. Bo ja powiedział, ja skieruję do ministra zdrowia. Raz, dwa, pogadał, jutro wychodzisz. A ja chyba 5 pism. A kto robi, żeby nie wychodził? Wojtek. Z kim? Z Jackiem. Nie wypisujcie. Nie zdechnie. Będzie mieli mieszkanie po nim. Tak robił. Ja się go jak 5 palców, kurwa. Ja mówię, nie wymieniajcie okna. One wymienili, a teraz Wojtek wypominałem, że zapłacił za okno. A my, a ja ci gadałem? To może tak zamknął.
Znaczy Wojtek wypomina, że zapłacił. Tak?
Tak.
Dla ciebie, tak?
Nie, dla ludzi te co wymieniali.
Mhm.
Widzisz, on co, zapłaci.
Mhm.
Ja nie każę robić. On zrobi.
Jedzie po mnie. Ja mówię, ja ci kazał okno wymienić?
Mhm.
Nie.
Mhm, mhm.
Nie. A zimno było. Wacek kupił, uszczelkę kupił i dalej mieszkamy.
Ale Krzysiek, Jacek to filmy z tobą chciał pewnie kręcić, to ja wiem i chyba Jacek filmy chciał kręcić to.
Co? Ja zrezygnuję z niego.
Nie, ale chodzi mi o to, że jemu zależało chyba ze szpitala, żebyś ty wyszedł jak najszybciej.
Nie. Bo żeby zależało, żeby ja wyszedł, to by wymieniał okna, tylko czekałby, aż ja wyjdę.
No.
Wiesz? I wtedy ja by przyjechał, powiedziałby, Krzysiek, wiesz co? My namyśleliśmy z Wojtkiem, a żeby ty nie martw, mamy brygadę, niech wymienią okno.
Mhm.
Zgodzisz się? Ja bym powiedział,
Ale ja nie wiem, czy to prawda, bo dzwonił do mnie widz i mówił, że to podobno było tak, że to chuligani to okno kamieniami wybili i dlatego oni to okno wymienili.
tak?
Tylko nie chcieli tobie podobno mówić o tym.
Nieprawda, nieprawda, bo mnie jeden człowiek zadzwonił i sam Wojtek się przyznał, że jak zdejmowali, okno upadło.
Nie wiem. No. Mhm.
Piu! I jebnęło się. Wiesz? A Wojtek był najebany, nadmuchany,
No. No. Mhm.
najebany jeszcze, nie dał rady, a ten majster powiedział, trzymaj może. A ten mówił, jeb! Bo Jacuś może powiedział, pierdolnij! Niech pęknie szyba. Ten pierdolnął i spadał i chciał. A szyba pękła, raz dwa szkło.
Mhm. Ale Krzysiek, ale czemu to okno w ogóle wymieniali? To może dlatego, co on mówi, że chuligani wybili szybę kamieniami.
On, Wojtek umie, wiesz, zwaleć. Wiesz, bo ja coś powiedział, mów, że chuligani wybili. A on powtarza jak ten małpa.
Mhm.
Jak on powie, ja coś dla jego powiem, on powtórzy, on nagra film, a te, jak ma, dalsze mam piszony, na mnie jadą. Wiesz? Bo dla ich radość, śmiech, jechanie i tak dalej.
Może i tak było. Mhm.
O, pojechaliśmy po Konon. Nie mówię Kononowicz, ale Konon. A ja nie Konon, ja Kononowicz.
No tak. Tak, prawda.
Ja mówię, ja nie Konon. A kto? A teraz jeszcze dodali Knur. A kto dodał? Ta, Wojteczek. A kto powiedział? Jacusiek. Ten dlatego, a ten w internet. Ten w internet raz, dwa pierdolnie. Hasło złe. Nie ma, żeby kurwa się zastanowił, bo ma pojebany mózg. Wiesz co to pojebany?
Mhm.
Jemu mów, że skoro ja źle się załatwiłem gdzieś, nie tak jak mój ciuruch, trzeba ciuruch, zaraz nagra. O, Kononowicz w prawo scy! O, Kononowicz w lewo scy! I będą zaraz, czego ty w prawo scysz, czego ty w lewo scysz?
Mhm.
Proszę trzeba stać. Ty nie masz stać. Tak.
Wojtek? Czy Jacek?
Tak. Pierwsze ja tu dla jego, a on dalej.
Aha.
Wiesz, przepraszam, ale muszę do toalety iść.
Mhm. No jasne, dobra.